Witam wszystkich, kochani. Jestem, mm, jestem naprawdę zachęcony bardzo z tym artykułem, który pisaliśmy, a który napisałem o odpoczynku w, w Chrystusie. Mówiłem wiele rzeczy w artykule i nie będę do końca wracał do każdej z nich, ale jest jedna, jedna rzecz, o której chciałbym dzisiaj bardzo rozmawiać, tylko że pozwólcie najpierw, żebym pogadał z Bogiem i, i będę mógł wam o tym opowiadać. Panie, dziękuję Ci z całego serca za ten czas, za każdą osobę, która ogląda to wideo, to nagranie lub która po prostu tego słucha. Jestem Ci wdzięczny, Panie, że dajesz nam możliwość, abyśmy Cię poznawali, byśmy dzielili się tym, co wiemy o Tobie, żebyśmy rozwijali się w Tobie, żebyśmy w ogóle byli w kontakcie z Tobą. Jestem Ci bardzo wdzięczny, Ojcze, że mm, Ty widzisz w nas o wiele więcej niż to, co my widzimy, Panie, w sobie. I że Ty wkładałeś, Panie, w nas więcej niż to, co możemy zauważyć, widzieć i doświadczyć. I że, Panie, przybliżenie się do Ciebie otwiera nam nie tylko umysł na tyle, byśmy poznawali siebie, ale otwiera nam przestrzeń do tego, byśmy spełnili się, Panie, w osobach, w których tak naprawdę Ty nas stworzyłeś. A więc objawię się jeszcze dzisiaj w tych kilka słów, które będę, Panie, tu wypowiadał i mów, Ojcze, proszę Cię, mów do mnie, mów do mojego brata, mów do mojej siostry i pozwól nam uczyć się szczerze odpocząć, Panie, w Tobie. Tobie chwała w imieniu Jezusa Chrystusa. Dziękuję Ci, Panie. Amen. I wiecie, zazwyczaj, kiedy mówię do, do Ojca, to mówię pa. I pa to jest taki skrót od papa, co oznacza w języku francuskim tata. <laughs> Więc kiedy mówię pa w modlitwie, to tak naprawdę mówię o tatu, o tatusie. Um, więc mówiliśmy w tym artykule o odpoczynku w Chrystusie i wiele rzeczy w tym po prostu wyszły. A, ale co jest istotne jest to, że mówiliśmy o tym, że odpocznienie tak naprawdę jest wchodzenie w posłuszeństwo tak naprawdę e, Słowa Bożego w tym, żebyśmy spełnili po prostu Bożej, e, spełnili Bożą wolę. Tylko że wszystko to rozpoczyna się od małej takiej istotnej kwestii. Żeby móc szczerze odpocząć w Panu, to powinniśmy uczyć się cieszyć się, spędzić z Nim czas. To bardzo istotne. Um, cieszenie się spędzenia czasem, czasu e, z Bogiem jest tak istotne, że w momencie, kiedy serce tęskni za Nim, kiedy serce tak naprawdę nadąża za Nim, kiedy serce pragnie z Nim przebywać, <laughs> no to to wszystko to, czego, szczerze mówiąc, my potrzebujemy od Pana, łatwo to zauważamy w Nim. Bo serce, które jest na Niego wrażliwe, jest serce, które dostrzega bardzo łatwo wszystko, co Bóg czyni, wszystko, co Bóg robi, bo wszystko, co Bóg będzie wtedy tak naprawdę robił, będzie również bardzo po prostu osobiście odebrane i, i łatwo po prostu zauważalne dla takich serc, które po prostu tęsknią za Panem. Więc pierwsza, pierwsza rzecz jest to, byśmy nauczyli się po prostu cieszyć się czasem z Nim, cieszyć się, cieszyć się czasem z Nim. Kochani, um, pamiętam, to było około pięć lat temu, pięć sześć lat temu. Um, mieszkałem jeszcze na, na Dąbrowie i um, pewnego dnia byłem w łazience i podejrzewam, że ja e, umyłem sobie e, e, zęby i jednocześnie rozmyślałem, myślałem troszeczkę nad pewnym, e, e, nie pamiętam konkretnie już o czym myślałem, ale wiem, że byłem w rozmowie z Panem w moim po prostu umyśle, w moim sercu i usłyszałem wyraźnie, jak Bóg, jak Duch Święty mnie się odezwał głosem w moim sercu i powiedział mi: Patryk, tęsknię za tobą. Mnie to zaszokowało troszeczkę. Dlaczego? Dlatego, że um, to był taki okres, w którym dziś robię to trochę mniej, ale to był okres, intensywny okres głoszenia Słowa Bożego dla mnie. Byłem bardzo dużo zaproszony od miejsc do miejsc i, i podróżowałem um, um, naprawdę często tu w Polsce. I, i to był więc czas, w którym praktycznie spędzałem po prostu w Słowie, bo przygotowywałem nauczania a, a, i, i, i je po prostu udzielałem tam, gdzie byłem zaproszony. Miałem też kościół cały czas, którym się zajmowałem, prowadziłem grupy po prostu w studiowaniu Słowa Bożego indywidualnie, studiowania Słowa Bożego i różne po prostu rzeczy. Byłem tak zajęty, że na początku nie zrozumiałem, dlaczego Duch Święty mówi mi, że za mną, za mną tęsknił. Aż to się po prostu <laughs> zapaliło. Wiecie, praca, którą nawet czyniłem w Słowie, niekoniecznie gwarantowała, że miałem taki osobisty czas z Nim, z Panem. Bo tak na Pana skupiałem się nad tym, żeby uczyć, żeby tak na Pana przekazywać pewną prawdę, odkrywać tą prawdę, umieć ją przekazywać innym, modliłem się o tym i tak dalej, ale nie do końca nacieszałem się osobistym, indywidualnym czasem po prostu z Nim.
Od tamtego czasu zacząłem uczyć się kreować, nawet jeżeli mogę używać takiego słowa, czas dla Pana. Bo w momencie, kiedy okej, nie bierzcie mnie, nie bierzcie mnie źle, nie, mnie źle. Też były takie momenty, kiedy tęskniłem za Panem, nawet przed tym, kiedy On mi to mówił. Ale w te, tym okresie, kiedy byłem tak mocno zajęty, to szczerze mówiąc, byłem zajęty bardziej służeniem innym, niż po prostu nacieszenie się Panem i spędzenia czasu z Nim. Byle pff, tylko żeby być z Nim. A tego akurat mi brakowało, sam o tym nie wiedziałem, a Bóg mi to dał do zrozumienia, że Jemu na pewno to brakowało. Więc, kochani, nauczyłem się wtedy zawsze kreować lub stworzyć dla Pana czas. Nadal uczę się to robić, nadal uczę się, nadal po prostu rozwijam się absolutnie w tym. Ale to mi daje do zrozumienia jeszcze dzisiaj, kiedy mówimy o odpoczynku w, Bogu, w, w Panu, że um, nacieszenie się Nim, pragnienie tak naprawdę bycie, bycia z Nim powoduje to, że nasze serce jest na tyle wrażliwe na Niego, że wszystko, co tak naprawdę e, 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 On ma dla nas, bardzo łatwo to otrzymujemy, bardzo łatwo po prostu zauważamy. Rzeczy, które robi, sposób, jak On mówi i tak dalej. Ta tęsknota, to pragnienie, to ta potrzeba absolutnie Boga robi to, że jesteśmy mega wrażliwi na wszystko, co krąży dookoła Niego. To, co mówi, co to robi i co chce, byśmy zauważyli, to bardzo łatwo to robimy. I odpoczęcie tak naprawdę w Panu rozpoczyna się od tego. W momencie, kiedy my się nacieszymy czasem z Nim, to bardzo łatwo tak naprawdę dokonujemy rzeczy, które mamy robić, nie odczuwając bardzo często nawet ciężaru tych rzeczy. Um, wiecie, jestem pastorem od, um, panie, ile czasu już? Od dwa tysiące siedemnastego roku. Tak podejrzewam, tak, dwa tysiące siedemnastego roku. I powiem wam, że um, były niedziele, kiedy budziłem się <laughs> jakby martwy. Nie dlatego, że byłem chory, nie dlatego, że moje ciało nie chciało odpowiadać, tylko dlatego, że czułem takie straszne zmęczenie fizyczne. I wiele razy budziłem się i to było tak, jakby ktoś po prostu um, składał na mnie taki potężny ciężar, że nawet ruszać się w łóżku nie potrafiłem. Ale w momencie, kiedy zdecydowałem w moim sercu, że nie dam się absolutnie zatrzymać przez e, um, zmęczenie przed właśnie służeniem Panu, to wszystko zawsze znikało. Zawsze. I to tutaj sto procent zawsze znikało. Wiele razy byłem w sytuacji, kiedy przed spotkaniem po prostu z kimś, to byłem strasznie zmęczony, ale jak tylko spotkanie zaczynało się, wszystko, tak jakby w ogóle mnie ktoś oświeżało i absolutnie wszystko zanikało. Byłem inspirowany, byłem lekki, mogłem się ruszać, robić wszystko, co mogłem robić do końca po prostu spotkania. Dlaczego wam to mówię? Dlatego, że odpocznienie w Panu jest nie tylko tak naprawdę mm, e, nacieszenie się czasem z Nim, ale również gwarancją tym, że cokolwiek Bóg daje nam do zrobienia, będzie lekko, gdy absolutnie my chodzimy w pełni, w duchu z Nim, połączeni z Nim, w, w, w e, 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 pokorze oddajemy się do tego, żeby w sto procent po prostu byli w Nim, w tym, co nas poprowadza. Jestem Bogu wdzięczny za ten artykuł, dlatego że to, to jeszcze pokazuje mi, ile istotna jest ta relacja i ta intymność po prostu z Bogiem. I jak bardzo Jemu zależy na to, abyśmy budowali to. Bo wiecie, bitwa w odpoczynku jest w naszym umyśle, tak jak mówiliśmy w artykule. I jeżeli nie jesteśmy w stanie wygrywać tu, w umyśle potrzebę, ale wygrywać potrzebę, raczej, okej, wygrywać po prostu potrzebę, w nim tą bitwę o odpoczynku, jeżeli nie potrafimy w naszym umyśle znaleźć tą tęsknotę, tą potrzebę, żeby być po prostu z Nim, to zawsze będziemy obcią- obciągani absolutnie od Niego przez coś innego. Bo jeszcze ostatnio mówiłem żonie, że mam jeszcze dzisiaj kłopoty czasami, żeby znaleźć po prostu fizycznie mój odpoczynek w Panu. Dlaczego mówię fizycznie? Dlatego, że kiedy ja chcę odpocząć ogólnie, bo ja jestem w służbie z Panem już dwadzieścia cztery na dobę <laughs> konkretnie i, i, i prawie wszystko, co robię dziennie, krąży się dookoła e, Słowa Bożego, dookoła życia duchowego, że w momencie, kiedy chcę relaksować się, to po prostu myślę o tym, żeby w ogóle odchodzić od tego, co duchowego i oglądać jakiś film lub po prostu e, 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 jakiś mecz. Więc nie mówię o tym, żeby odchodzić w tym, że idę, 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 idę grzeszyć. Nie chodzi mi tylko o to, że oddalam troszeczkę się od słowa w tym momencie, by czytać i studiować, ale to źle. I, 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 i za-, zauważyłem ostatnio, że, że tak naprawdę ja muszę się nauczyć odpocząć nawet fizycznie w nim i znaleźć tak naprawdę w nim moje miejsce rozkoszy, hobby w momencie, kiedy chcę się relaksować. Uczę się tego robić jeszcze, A, ale to istotne. Więc kiedy ja osobiście uczę się odpocząć we wszystkim po prostu w nim, no to wiem, że jestem w miejscu, w którym jestem w stanie wykonywać absolutnie wszystko. I do tego was zachęcam.
Jezus nas stworzył w Nim, abyśmy potrafili chodzić w Jego mocy, w Jego mądrości, w Jego miłości, w Jego zdolności. Bo odpoczynek w Jezusie Chrystusie objawia tak naprawdę zdolności Chrystusowe w nas, uwalnia moc, której nie mieliśmy pojęcia, że mamy, i uzdalnia nas do wykonywania rzeczy, których nawet nie marzyliśmy robić. Dlatego nazywamy to odpoczynek, bo to nie spoczywa na naszych siłach, na naszych po prostu mocy, ale na Nim. Cała odpowiedzialność jest Jego. My powinniśmy, tylko musimy wchodzić w zaufanie i chodzić absolutnie w posłuszeństwie. Kochani, tym chciałem was zachęcać dzisiaj, mówiąc o tym, żebyście wszyscy znaleźli sposób, jak indywidualnie możemy wchodzić w tym absolutnie odpoczynku, bo do tego Bóg nas zachęca. Kocham was i pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia w następnym artykule. Pa, pa.